Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Dziękuję, dziękuję wam. Wow. To takie słodkie. To wielki domek dla lalek. Cały rok o takim marzyłam. Dziękuję, dziękuję. Wow, w środku jest Barbie. Nasza córeczka jest taka szczęśliwa. Super, że siostrze się podoba. To wspaniałe. Dziękuję wszystkim za taki prezent. I tobie też, Miki. Jesteś super pieskiem. E, to my już pójdziemy, a ty się pobaw. Okej, ale fajnie. Ale super. Uwielbiam lalki. Barbie i Ken są tacy zakochani. Ale Barbie potrzebuje małej metamorfozy. Tak. Tak lepiej. Zrobimy jej nową fryzurę. Obetniemy trochę włosów. Teraz. O tak. Przefarbujemy je na różowo. Użyję szczotki. To będzie fryzura jak z salonu. Świetnie. Doskonale. Teraz zmienimy jej bluzkę na taką jak moja. Dobra, super. I spódnicę na taką jak moja. I jeszcze czarne buty, jak moje. Wow, wygląda jak ja. Sami zobaczcie. Fajnie, prawda? Jestem teraz jak Barbie. Wyglądamy świetnie. Ken i Barbie mają pierwszą randkę po metamorfozie. Ken mówi, Barbie, jesteś urocza. Danny, serio? Co ty robisz? Bawię się. Też chcę się pobawić. Nauczysz mnie bawić się lalkami? Co zrobiłaś Barbie? Jest teraz twoją totalną kopią. Udawałaś, że spotykasz się z Kenem. Nie, lepiej zmień Kena we mnie, żebym też miał swoją zabawkę. Mówisz poważnie, Danny?
Ew.
No dobra, musimy go przebrać. Zdejmujemy z niego wszystkie ubrania i ubieramy go w takie, jak ma Danny. O tak. I już. Voila. Hmm, ale coś tu jest nie tak. Brakuje mu fajnych okularów jak moje. Widzisz? Może, ale twoje okulary są inne. Teraz jest lepiej. Super, podoba mi się. Hmm. Ken to teraz Danny. Super. Już słyszę, jak wszyscy proszą o taką zabawkę, a tylko ja taką mam. Dzięki. Idę pokazać rodzicom.
O, mama i tata. Patrzcie, pokażę babci. Córeczko, co ty wymyśliłaś? Mam świetny pomysł. Zrobię też lalki takie jak wy. Co? Jak my? Lalki będą wyglądać tak jak wy. To będzie super. Zacznijmy od mamy. Mam Barbie brunetkę, ale jej ubrania są w ogóle inne. Potrzebujemy czerwonej kurtki i czerwonych butów. Teraz wygląda dokładnie jak moja mama. Hmm, co by tu jeszcze zrobić? Y, ojej. Y, cóż, y, moje włosy są krótsze. Y, faktycznie, właśnie się ostrzygłaś. Y, ostrzygę więc Barbie. Tak. Tak, tak, o wiele lepiej. Teraz wygląda dokładnie jak ty. Teraz musimy zrobić tatę. Potrzebuję trochę włosów z wąsów taty. Co ty robisz, kochanie? O nie, tylko nie moje wąsy! Dzięki, tato. Teraz przymocujemy je do lalki. Widzisz, teraz wygląda dokładnie jak ty. Ale super. Proszę bardzo. O, dziękuję, córeczko. Faktycznie wygląda jak ja. To urocze. Tak się cieszę, że mamie i tacie się podoba. Napisz w komentarzu, czy lalka wygląda jak moja mama. Myślę, że podobieństwo jest uderzające. A czy ta lalka wygląda jak mój tata? Obaj są tacy przystojni. Dziękuję, córeczko. Odsuń się. Wnusiu, ja też chcę. O, a to niespodzianka. Chcę mieć małą kopię mnie. Spróbuję. Babciu, mam pomysł. Zacznijmy od ubrań. Lubisz takie rzeczy? Nie, straszne. A takie? Nigdy bym tego nie założyła. E, a coś takiego? E, nie, to nie w twoim stylu. A to jak ci się podoba? Widziałaś mnie kiedyś w czymś takim? E, no tak, to dziwne, chociaż nigdy nie jest za późno, żeby zacząć. Widzę moją babcię grającą solo na gitarze elektrycznej. To byłoby fantastyczne. Ale dobra, to tylko marzenie. E, tak, zapomnijmy o tym. E, babciu, co powiesz na to? Tak, to dokładnie mój strój. Świetnie. W takim razie założymy to na lalkę. Tak, jej włosy są za długie. Trzeba je zgolić.
Włosy babci są króciutkie. O tak. Dobrze, dobrze. Co ty robisz? Nie! Co się stało? Masz krótkie włosy, babciu. Wszystko musi być autentyczne. W porządku. Teraz zakładamy perukę. I makijaż. Doskonale. Babciu, gdzie jest babcia? Wszystko okej? Okay? Obudź się. Co? Jestem tutaj. O, zrobiłaś już lalkę? Wow! To mała replika mnie. Tak jak chciałam. Dzięki, wnusiu. Podoba mi się. Babcia była trudna do zrobienia, ale wyszła idealnie. Napisz w komentarzu, czy chciałbyś taką lalkę dla siebie? Teraz mogę się z tobą bawić, Jess. Teraz możemy bawić się wszyscy razem. To będzie świetna zabawa. Teraz mam małą lalkową replikę naszej rodziny. To naprawdę super. O, ale fajnie. Och, zapomniałam o Miki. On też jest częścią naszej rodziny. Musi mieć swoją zabawkę. O, mam taką figurkę. Myślę, że jest idealna. To jest to. Wszystkie lalki są na miejscu. Cała rodzinka. Patrzcie. Widzicie? Idealnie. O, Miki też się cieszy, że ma teraz swoją mini kopię. Oczywiście, że tak, Miki. Przepraszam, że nie zrobiłam tego od razu. Kochamy cię, kochany piesku. Jeśli spodobało ci się nasze wideo, to daj nam lajka i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!